Dzień dobry, witam Was, moi drodzy. Dzisiaj miałem bardzo ciekawe nowe doświadczenie zawodowe. Mianowicie <clears throat> w momencie, w którym to nagrywam, zamknięta jest łącznica między Drzeńskiem a Rzepinem. W związku z czym, a jechałem do Zielonej Góry i właśnie wróciłem z Zielonej Góry, w związku z czym omijamy Rzepin i jeździmy bezpośrednio z Drzeńska do Jerzmanic, a nie posiadam tam udokumentowanej znajomości szlaku, w związku z czym pojechałem z tak zwanym pilotem w jedną i w drugą stronę. O co w tym dokładnie chodzi? Tak jak już wspomniałem, każdy maszynista musi mieć udokumentowaną znajomość szlaku, czyli po prostu inaczej znajomość trasy, którą po prostu, po której jeździ. I jeżeli tego nie ma, no to oczywiście jest kilka rozwiązań tego problemu, o których to rozwiązaniach mówią przepisy kolejowe. Pierwszym z nich jest to, że jeżeli maszynista już nie ma znajomości szlaku, a już musi pojechać tą linią, no to może właśnie jechać z tak zwanym pilotem. I kim jest dokładnie ten pilot? Jest to po prostu pracownik kolei, najczęściej jakiś maszynista, ewentualnie kandydat na maszynistę, jeśli oczywiście ma udokumentowaną znajomość tego odcinka linii kolejowej, czy ewentualnie jakiś inny pracownik, który po prostu ma tą znajomość szlaku udokumentowaną i wiąże się to z tym, że jeżeli jedziemy z takim pilotem, wówczas możemy normalnie prędkością rozkładową taki odcinek pokonać. Jeżeli już musimy koniecznie pojechać takim odcinkiem bez udokumentowanej znajomości, a nie mamy pilota, wówczas po pierwsze musimy dostać rozkaz pisemny ze wszelkimi zagrożeniami, jakie mogą na tym odcinku nas spotkać, nas zaskoczyć. Po drugie, w zależności od okoliczności ograniczamy prędkość do 40 lub do 60 na godzinę. To wszystko jest szczegółowo opisane w instrukcji IR1 i wówczas taki przejazd również jest możliwy, choć oczywiście to wszystko w takich bardzo skrajnych przypadkach. Oczywiście maszynista nie powinien jeździć po odcinkach linii, których nie zna, no ale tak jak tutaj ta sytuacja z zamknięciem, no po prostu to wymusza i wtedy te procedury mają właśnie zastosowanie. Także pierwszy raz miałem okazję jechać z pilotem w jedną, w drugą stronę, 10 km, czyli łącznie 20 km i było to bardzo ciekawe, cenne doświadczenie i przy okazji właśnie zdecydowałem się Wam opowiedzieć, jak to wygląda i z czym to się właśnie wiąże. Pozdrawiam.